Media donoszą, że rząd otrzymał z Komisji Europejskiej pismo, w którym oprotestowuje się to, jak rząd podszedł do tego, by tworzyć tarczę antyinflacyjną, że są do niej uwagi, a przede wszystkim komisarzom europejskim przeszkadza to, że zostały tam wprowadzone obniżki, i to przypomnijmy, czasowe obniżki, na V A T, na paliwa, a także na nawozy. No, widzimy sporą bezczelność ze strony komisarzy europejskich w tej kwestii. W sytuacji, kiedy w Polsce jest kryzys, generalnie jest kryzys w całej Europie, sytuacja gospodarcza jest trudna, łańcuchy dostaw są pozrywane, inflacja szaleje, to ci wymyślili, że no jednak wy musicie podnieść te stawki V A T-u, które są na te konkretne produkty, na, energie-, na te produkty energetyczne, no bo tak. No bo musicie je podnieść. No, szanowni państwo, to jest sytuacja skandaliczna. Ta bezczelność, jak widać, nie ma granic. My uważamy, że to, co zostało wprowadzone w ramach tarczy antyinflacyjnej, to dalej było za mało, bo to są stawki tylko czasowe i nie na wszystkie możliwe tutaj nośniki energii, z jakich można korzystać, no ale lepsze to niż nic w tej kwestii. A Wyobrażamy sobie to i przewidujemy to tak, że teraz rząd Mateusza Morawieckiego wykorzysta tę sytuację do tego, żeby po prostu te stawki z powrotem podnieść i powiedzieć, bo Unia nam kazała. A prawda jest taka, że gdyby mieli trochę odwagi, trochę, trochę takiego zdrowego rozsądku i zależało im naprawdę na tym, żeby Polakom żyło się lepiej, to by się w tej kwestii także postawili. Zgodzili się na zapisy o warunku, mechanizmie warunkowości Funduszu Odbudowy, a potem w Krajowym Planie Odbudowy. Zgodzili się na absurdalne zapisy tych kamieni milowych, które Polska ma wprowadzać w ramach tego Funduszu Odbudowy, Krajowego Planu Odbudowy. No, przypomnijmy, to jest fundusz zadłużenia. W ogóle w Polsce, co ciekawe, mówi się na niego Krajowy Plan Odbudowy, a w organach unijnych mówi się na niego Next Generation E U, czyli po prostu nowa, nowe pokolenie Unia, w Unii Europejskiej. Czyli widzimy, że ktoś tu też ściemnia nawet w kwestii nazewnictwa, czym to tak naprawdę jest. No, widzimy, że w tych kwestiach już Mateusz Morawiecki przegrał. Przegrał w krete-, z kretesem w Brukseli, dał się okiwać, a sam próbował okiwać właśnie tych graczy z Brukseli. No i teraz będzie pewnie głośno mówił, że no, bo my tutaj ich walczyliśmy, chcieliśmy tych niższych stawek, ale nie możemy, więc no, sorry Polacy, będziecie mieli wyższe stawki i znowu będziecie płacić więcej za właśnie paliwa, za nawozy, za energię. W sytuacji tak kryzysowej, jaką dzisiaj mamy, w sytuacji tak wysokiej inflacji, to jest skandal, to jest, to jest bezczelność, to jest działanie przeciwko Polsce i to już nawet nie udawane, tylko wprost. I na to nie ma i nie będzie zgody Konfederacji.
Konfederacja, Wolność i Niepodległość.